Cześć kochani. Nagrywam ten film, ponieważ czuję, że dobrze by było, gdybym, uprzejmie z mojej strony by było, gdybym poinformowała Was, iż mogą zajść pewne zmiany na moim kanale, na moim funkcjonowaniu w social mediach, ponieważ zmienia się moje życie, zmieniło się bardzo drastycznie przedwczoraj. Odszedł mój tata. I to po pierwsze sprawia, że no nie mam teraz ani głowy, ani przestrzeni do nagrywania, do wyszywania, chociaż powiem Wam, że chętnie bym powyszywała, bo to mnie odstresowuje i rozluźnia, a jestem zmęczona i strasznie spięta. Ale sprawa wygląda tak, że jak zapewne kilka z Was się orientuje, moi rodzice mieszkali w lesie, na wsi i dosyć daleko od cywilizacji. W związku z tym łącznikiem z tą cywilizacją był tata. On już mocno nie domagał i nawet my żeśmy z mężem w ostatnich dniach zastanawiali się, jak tą sytuację rozwiązać. I jechaliśmy w poniedziałek do moich rodziców, bo tata się źle czuł, ale to takie były żołądkowe problemy. No i w poniedziałek zabrało go pogotowie. Już jak byliśmy tam. We wtorek miał mieć operację. Jak się okazuje, operację ratującą życie, tylko że on z tej operacji nie wyszedł i trafił na oddział intensywnej opieki, był w śpiączce farmakologicznej, bo reanimowali go w czasie tego zabiegu, tej operacji. No i w środę o 15:54 odszedł. Sorry.
No i sprawa wygląda tak, że moja mama została sama, a moja mama nie ma prawa jazdy. Nigdy nie miała ze względu na problemy z oczami. Wrodzone. Nie może prowadzić. Ze względu na to, że to tata zajmował się sprawami internetowymi, sprawami komputerowymi, to mama nie ogarnia na przykład bankowości czy zakupów przez internet. No bo tata to robił. Oni mają dosyć dużą działkę, tata też się zajmował ogrodem. W związku z tym no moje życie się bardzo zmieniło, bo będę mieszkać częściowo u mamy, częściowo tu, bo mamy koty. Nie wiem, jak długo będzie funkcjonowała ta sytuacja, że będę na dwa domy. A kiedy ostatecznie przeniesiemy się tam. Tylko przeniesienie się tam wiązałoby się z rozbudową obecnego domu, bo to jest dom na dwoje ludzi, względnie z dzieckiem, natomiast nie na dwie pary, które... No, dwoje dorosłych ludzi i starsza pani tam. <clears throat> Ludzi, którzy mają swoje życie, którzy mają swoją prywatność. No, nie pomieścimy się tam, tam nie będzie komfortu, żeby... Kot. Tutaj. Antek. One są stęsknione, bo ostatnie 4 dni z jedną nocą, którą tą spędziliśmy z mężem, żeby je ogarnąć, załatwić kilka spraw i z powrotem pojechaliśmy na wieś. No, mama mieszka 60 kilometrów od nas. Tego się nie da załatwić. No, ja będę musiała odnowić prawo jazdy. Znaczy ja je mam, tylko ono jest... Tylko ja nie prowadziłam po zrobieniu prawa jazdy, bo się bałam. No teraz będę musiała to ogarnąć, przełamać swój strach. No i ja nie przeniosę do mamy całego Majdanu. Ja to jakoś tak zorganizuję, żeby jednak podzielić swoje funkcjonowanie na tu na Oławę i tam na wieś. Jak to w praktyce wyjdzie, to nie mam pojęcia. Staram się być dobrej myśli. Więc po pierwsze tak. Zbliża się wielkimi krokami grudzień. Jestem uczestnikiem zabawy Z kalendarzem adwentowym. Mam tak zamuloną głowę, nie mogę skupić myśli w ogóle. Jutro jest pogrzeb. Dzisiaj znowu jedziemy do mamy tam i będziemy... No, wrócimy tak, żeby koty ogarnąć. Posiedzimy tu. To te wszystkie wyjazdy będziemy musieli organizować w związku z, no, pod kątem grafiku mojego męża, bo on jest kierowcą. No. I tak, wracając do kalendarza adwentowego, to nie wiem, czy wywiążę się z tej części nagrywania, rozpakowywania tych paczuszek. A jeśli się wywiążę, no to czy to będzie regularnie, więc ja spróbuję, bo jak to powiedziała jedna bliska mi osoba, w moim świecie zdarzyła się ogromna tragedia, która mnie no pozamiatała, no. Natomiast świat nie stanął w miejscu i on nie czeka, bo mi jest smutno, tak? A poza tym, żeby nie zwariować, to jednak będę chciała funkcjonować jakoś i na Facebooku, i na YouTubie, bo mam wrażenie, że może mylne, ale takie mam, że będzie to taka kotwica trzymająca mnie w normalności i nie pozwalająca gdzieś tam się zatopić w piekle depresji i rozpaczy. Będę też... Zatem coś będę publikować. Z racji tego, że dużo czasu będę spędzała na wsi, chociaż pogoda i aura teraz taka mocno niesprzyjająca, to myślę, że troszeczkę zanurzę się w lesie, w naturze i I będę próbowała robić, nie wiem z jakim skutkiem, jak mi to wyjdzie i czy ktoś będzie chciał to oglądać, czy będziecie ze mną, czy zrezygnujecie, to już zależy, czy wam się spodoba. Może inne osoby odkryją ten format i będzie im się to podobało, ale vlogi z lasu. Aparat zostawiłam, no bo jadąc w poniedziałek do rodziców, miałam tam być 2 dni, bo mąż miał pojechać do Warszawy, zostawić mnie u rodziców, pojechać do Warszawy, wracając z tej Warszawy następnego dnia mnie zgarnąć. Taki był pierwotny plan, który się no nie zrealizował. No i ja wzięłam ze sobą aparat. I ja ten aparat tam zostawiłam. No po co będę go wozić w tej nazad? Skoro jeżeli będę robiła zdjęcia, no to będę robiła te zdjęcia tam. I powiem wam, że to miejsce ja je zawsze uwielbiałam. Ale teraz, kiedy zdarzyło się to, co się zdarzyło, ono nabrało dla mnie takiego niesamowitego znaczenia. Ponieważ ten dom budował mój tata z moją mamą, z pomocą dziadków. To było ze 40, jak nie dalej, lat temu. Ponad 40. Moi rodzice byli ze sobą 56 lat. W listopadzie mieli rocznicę. Do meritum. Kawek z haftem być może nie będzie, bo nie będę miała ani przestrzeni. Spróbuję coś nagrywać z lasu, bo z dwóch powodów. Po pierwsze dla siebie, żeby być w kontakcie, żeby nie czuć się tak strasznie samotną. Po drugie, no świat się nie zatrzymał. Jeżeli zależy mi na tym, żeby funkcjonować, żeby nie zaprzepaścić tego, nad czym w jakiś sposób tam pracowałam przez ostatnie lata, no to algorytm jest bezlitosny, to jakoś to będzie trzeba podtrzymać. Na pewno nie będzie regularności. Może być częściej, bo będę potrzebowała z siebie coś wyrzucić, może być rzadziej, bo po prostu nie będę mogła się ze sobą zebrać. Jestem cała napięta, tu mnie wszystko boli. Teraz wiem, że jestem w jakimś takim amoku działania, no bo trzeba było pozałatwiać, zawieźć do szpitala, dowieźć do szpitala, potem pojechać po dokumenty, potem załatwić akt zgonu. I wiecie, co się robi i zorganizować ten pogrzeb i tak dalej. To mąż nas woził.
Ja pilnowałam mamy, bo moja mama jest też już starszą panią, przed 80. I włączył mi się tryb opiekunki. Ja nigdy nie oczekiwałam, nie spodziewałam się po sobie, że po prostu coś takiego, taki instynkt poczuję, ale jak 3 tygodnie temu z tatą jechałam na kontrolę po operacji na zaćmę, on się tak cieszył, że odzyskał ten wzrok. Miał plan na to, żeby załatwić sobie aparat słuchowy. Chciał, żebym na wiosnę mu wyhodowała dynię i cukinię. Żeby nie musiał kupować sadzonek. Teraz będę najpiękniejszą dynię dla niego hodowała co roku. Dobra, kochani. To tyle. Prześlijcie mi, mojej mamie i mojemu mężowi, który też to przeżywa. To jest trzeci rodzic, jakiego żegna swoich rodzonych. I dziedunia Jerzyka. Miesiąc temu, miesiąc i 2 dni wcześniej odszedł pies. Tu mnie ściska. No nic, chciałam tylko właśnie uprzedzić, że taka smutna rzecz się u mnie zadziała i że może być różnie. Uważam, że oglądacie mnie, piszecie i w ogóle, więc należy wam się jakaś informacja, że mogę zniknąć albo może być chaos.